Cześć, siemano, z tej strony YT Prosik i witam Cię na moim nowym kanale. Bo teraz, wcześniej nazywał się mój kanał poprzedni Mati.pl, a teraz nazywa się kolejny YT Prosik. Ale jeszcze przed tym to chciał, abyś zasubskrybował mój kanał, kliknął dzwoneczek tam na dole, by nie ominęły Cię żadne odcineczki. Zostawił lajka pod tym w ogóle filmem, pierwszym na tym kanale. No i będę się starał o filmy i nawet, no, powiem, co będę nagrywał na tym kanale. No to tak Brawl Stars może później, Minecraft, Roblox, dużo też innych gier. Też będę, może niedługo będę nagrywał, nie wiem, odcinki z widzami albo widzowie mi zadają różne pytania. No bo byś mógł takie filmy nagrać, które by się wam podobały, i też możecie pisać w komentarzu, jakie chcecie, no, żebym nagrywał filmy, bo też mam teraz troszeczkę lepsze stanowisko teraz, no, o, nie że stanowisko, bo się nie zmieniło, tylko że mam, przepraszam, mam, no, teraz ogarnąłem sprzęt do nagrywania i teraz nie nagrywam na żadnych tabletach, telefonach, no i takich tam. Ogólnie w ogóle chcę spróbować daily, ale nie wiem, czy to się uda. Daily, co wątpię, ale no chcę, żeby często odcinki się pojawiały, więc nie dziwcie się, że też po pół roku może, że jakby, że będę vlogi nagrywał, nie żadne, że będę gry, coś takiego. Mogą być później po pół roku, bo pewnie mi się już nie będzie też chciało przy takich odcinków nagrywać z gier, czy takich tam, no. No i po prostu wtedy będę pewnie nagrywał vlogi. No, możecie też udostępnić ten kanał, żeby jak największa, jakby jak największa ilość osób go, ten kanał zobaczyła. Może będzie na 30 subskrypcji nuta, ale to mówię może. No i co, to byłoby na tyle dzisiaj. Zostawcie suba, lajka. No i ja się z wami będę żegnał. Trzymajcie się, subskrybujcie.